Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże zdurzone płaczem powieczki, utulże zemdlone Panie usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulajże lilio Najprzyjemniejsza. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Wiersz pod tytułem Gwiazda zaprezentuje uczennica klasy trzeciej A Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych Patrycja Trąbińska.
Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. Zwisały z niej z wysoka długie, srebrzyste promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli, nie magowie, już trochę postarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali. Chwycili za promienie, jak w dzwonnicy za sznury, ażeby śliczna gwiazda nie uciekła do góry. Chwycili w garść promienie, trzymają z całej siły i teraz w tym rzecz cała, by się życzenia spełniły.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga Tobie. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Witaj Jezu nam zrobiony, witaj dwakroć narodzony. Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem.
Jest tu kilka pokoleń. Tych, którzy pamiętają ciężkie czasy w naszym kraju, gdzie półki były puste, gdzie stało się w kolejkach za chlebem, gdzie żelazna kurtyna dzieliła Europę i świat. Dzisiaj mamy wojnę na wschodniej granicy i są też pokolenie, które przeżyło transformację. I są ci najmłodsi, którzy mają wszystko. Mają wolny kraj, mają cudownych rodziców, ale chciałbym też przekazać wam wszystkim, i tym najstarszym, i tym najmłodszym. Wszyscy odgrywamy bardzo ważną rolę w kształtowaniu przyszłości naszego kraju. Uważam, że to, co dzisiaj tutaj się dzieje, to jest ogromna praca wszystkich i tych starszych, bo uważam, że my, nie uważam się za starszego, przepraszam, ale ja i wszyscy moi przyjaciele, spoczywa na nas ogrom, ogrom pracy, bardzo ciężkiej pracy, która spoczywa na naszych barkach, żeby ci młodzi, wspaniali uczniowie, którzy się dzisiaj tutaj pokazują, których jest ponad 900 w naszej szkole, tak samo jak my podchodzili do życia w przyszłości, żeby też również pielęgnowali te tradycje, bo bez tradycji i bez pamiętania o historii nie będzie naszego kraju.
Często rozmawiamy w Sejmie, właśnie wspominając tę miłą atmosferę w naszej szkole, Zespole Szkół Rolniczych, Centrum Kształcenia Zawodowego Praktycznego Świdwinie imienia Stefana Żeromskiego. Panie dyrektorze, na Pana ręce składam serdeczne podziękowania i gratulacje za tak wspaniałe prowadzenie i oczywiście organu prowadzącego, panu staroście Mirosławowi Majce za wspaniały taki patronat dzisiejszego zresztą też konkursu. Ja myślę, że dzisiaj w takim jesteśmy radosnym oczekiwaniu na pamiątkę największego, najważniejszego wydarzenia, które było ponad 2000 lat temu, gdzie narodziła się Boża Dziecina, nasz Odkupiciel, nasz Zbawiciel i myślę, że to dzisiaj radosne spotkanie jest takim zwieńczeniem naszej wiary, naszej nadziei i to jest dobrze, że młodzież jest wychowywana w takim duchu nie tylko wiary, ale jednocześnie patriotycznym, bo tak jak pan dyrektor powiedział, przyszłość kształtuje nasza młodzież i dobrze, że wychowujemy się w pewnych wartościach i w pewnych takim poszanowaniu naszej pięknej tradycji, naszych kolęd. To, że śpiewaliście od początku te kolędy właśnie w taki nowoczesny Nowoczesnej aranżacji. To jest dowód na to, że kochamy, szanujemy przeszłość i idziemy też w tymi wartościami ku takiej myśleniu pokoleniowemu.